Także siemano, jestem Error, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w Team Fortress 2. No i co, po prostu przejdźmy do niego. Także jo, witajcie już w Team Fortressie, odpalmy sobie mapkę Perks, ponieważ taki kontrakt sobie teraz zrobiłem. W sumie można byłoby zrobić Perks lub Corruption, ale no już zróbmy po prostu tak. Perks, co to jest za mapka? Survive 500 damage in a single life on Perks, ok. Win a match on Perks, 15. Collect Souls on Perks. No to tam standard, dobra. To zobaczymy, może się w miarę szybko wczyta. Trochę mi się już kończy miejsce tutaj, ale to się na to jakoś zaradzi. W każdym bądź razie przejdźmy sobie do meczyku. Oła, jakoś jajo mi tak dziwnie. Dobra, wiem, że was to nie interesuje, ale po prostu jajo mnie to jakoś tak zaswędziało. <laughs> Się zrymowało. Ło. I się spierdziało. Ło. Dobra, wezmę sobie tego. Aha, jest w progresie, dobra. Wezmę sobie snajpera, zobaczmy, z czym to się w ogóle je i co to jest. Odrodzenie za 199 sekund. What? A, ja wiem, co to. Znaczy, wiem, co to za tryb. Że się po prostu ma się jedno życie. Ma się jedno życie. Co jest? What? Quick draw, stronghold, conversion. Dobra, to wejdźmy tutaj. No, tu się jakieś dusze. Quick draw. Second chance. Once you can be revived by medic. Okej. Z czym to się je, jak to wygląda i po co, na co, dlaczego i jak. Frankfurt, okej, to będzie przynajmniej mniejszy ping. Ojć! No tak, zapomniałem, że tu się ma jedno życie. Jakieś przedmioty leczące by fajnie wypadało mieć na sobie. No dupa! Dajmy sobie tego. Nie wiem, o co chodzi w ogóle na tej mapie. When you die, you summon a friendly skeleton. Your mini crits are now full crits. Your melee weapon deal double damage. Aha. Dobra. Podejdźmy sobie tutaj. Fajnie, że się dostaje tutaj duszę też za to. Seven healths. Ja nie wiem, o co tu chodzi, nie?
To się wybiera tryby rozgrywki, tak jakby. A no tak, nie mam PM-a. Zapomniałem o tym. Upsi. No i dupa. No ale przynajmniej coś tam przeżyłem. Wezmę sobie chyba grubego za niedługo, tak myślę. Bo on będzie gainował nieźle te punkty życia. No i dupka. A mamy jakieś heavy'ego? Mamy. Jednego. Mamy jednego medyka chyba? Dwóch heavych? Dobra, nie wiem, o co z tym chodzi, ale niech już se będzie. Quick draw. Aha. Tym razem jest quick draw. Tam jest ammo rezerwa, patience, patience, jakoś coś w tym stylu. O, all healing is 40% more efficiency. Znaczy effective. Fajne. Fajnie w sumie. Chyba lepiej byłoby snajpę wziąć, tak mi się wydaje. Faktycznie szybciej dostaję healtha. Tak mi się przynajmniej zdaje. Dobra. Zdjąłem medyka im. A nie udało mi się Soldiera zdjąć. No nie, on ma Ubera! Ten ma jakieś kryty i medyka. I dupa. Może faktycznie poszedłbym w to i wziął sobie tego tygodnickiego wczasowicza. To byłoby całkiem gites. Haunting, Resistance, Reveal. You kill an enemy, reveal the three closest only for 5 seconds? Nie wiem, że kogo tam leczy? Once closest once for... Na 5 sekund leczy kogoś? Leczy czy... Nie, no. Odradza kogoś na 5 sekund.
Reveal. Quick draw. A, dobra, czyli dwa tryby się tak jakby wybiera. Okej. Mamy dwóch snajperów, to starczy. Z pewnością. A, o to chodzi, że jak kogoś się zabije, to widzi się przeciwników najbliższych. Taki reveal, że jak face reveal na przykład. Dobra, dwóch tam zostało. Jeden. Który jest tu. Jo. Precision, can you gain projectile speed and reduce spread? Dobra, byle co w sumie. Doktor Condon. Whenever you kill an enemy, you gain 2 seconds of mini crits. Nice. Win a match on perks. To mnie ciekawi. O, dobra, już myślałem, że mi nie zwróci tej amunicji. Najgorsze jest to, że tam nic nie widać. Nice. Trzech zostało. Nice. Wow! Faktycznie, 15 punktów. Dobra, czyli to jest taka w miarę szybka mapka. Fajnie byłoby też sobie grubym porobić te tam z 20 punktów, ale możemy sobie jeszcze pograć snajperem, bo przyjemnie mi się nim gra. 113 godzin snajperem. Nieźle.
113 godzin i 5 minut i 55 sekund. Myślę, że też sobie pójdę snajperem z tym leczniczym czymś, bo to w sumie trochę pomaga. Trochę nawet bardzo pomaga, bym powiedział. No jest nas mniej zdecydowanie, nie? Więc niby będzie łatwiej, chociaż nie wiadomo. Co jest? Cokolwiek. You gonna... Nie wiem. Your mini crits are now full crits. Patience. Ale co to? Aha, you gain up to 7 health, coś tam. Oj! Wystraszyło mnie to.
Mission begins in 30 seconds.
You take 10% less damage. Extra provisions. All healing is... Okej, dobra. Fajnie. Piwo z kija. Wow! Ale mi zajebał. Co jest? Oni są wszędzie.
5, 4, 3, 1. The point is now available. Alert. Our control point is being captured.
No i dupa. Oni robią plecy.
Tylko nie wiem skąd. Co jest? Aha, no tak, bo oni mają to gówno.
Mission begins in 30 seconds.
A, niech będzie ten szkielet. Bloodlust. Aha. Haste, you gain ten movement speed. Okej. Nawet niezbytnio to odczułem jakoś. O ty kurde, kupo obszczana. No teraz przewalimy. Reveal. Ja bym dał reveal. Quick draw. Co? Skąd? No spiżdżaj! Nie no. Wezmę sobie tego. Tylko snajperowi zmienię. Demoman ma coś tutaj do leczenia? A, trąbkę do pierdzenia. Nie no, tutaj w sumie by się przydał jakieś pole rażenia. Dowalone. No dobra, nie no, zagramy sobie tym. Mają szybszy zapalnik zresztą też. Dobra, jest 2-2. Now full crits. Wow. A, no tak, bo zmiana drużyn. Blue mają łatwiej, z tego co widzę.
Jakieś ammo by się przydało? O, jest ammo. A można się tu leczyć? Znaczy, nie wiedziałem, że są te do leczenia.
5, 4, 3, 2, 1. Control point enabled. Move.
Rozgramiają nas. Whoopsie.
Alert! The final control point is being contested. Alert! Our control point is being captured.
No i dupa. Ale przynajmniej trochę killi nabiłem. No i dupka. Project Reduce Spread. O! Nieźle. Upsi. Ups. No i kupa! Nie no, nie umiem tym za bardzo grać. Snajperem spróbuję. Albo w sumie wezmę heavy'ego. Mamy dwóch heavych. Oni tam mają chyba z 15. Dobra, wezmę coś do leczonka może. A, dobra, walić to. Second chance, extra provision.
Mission begins in 10 seconds.
No.
5, 4, 3, 2, 1.
Thank you. Get going! Move that go! Move!
Kurde, sikłądem mnie obsikał. Idę tu. Z czego on? No też to Misław. No ale musiał mieć więcej healtha.
Help now! Many thanks!
3, 2,
You are great doctor! Thank you!
Nie widzę nic przez dym. Aha!
Control point is being contested.
No i kupa. Nawet nie wiem, kim zagrać. Pyros nie. 81 punktów. Jeszcze raz. Tak szczerze średnio mi się podoba ta mapa. Fajna jest, ale nie wiem, nie dla mnie. Próbujemy żołnierzem. Pierwowzorem. Okej, dobra. 15% szybciej się strzela i tak dalej. Ciekawe, fajne. Dobra, lecimy dur. Co jest? Tak się nie bawię.
Thank you, doctor. Thanks, doc. Thank you, doctor.
No i nienawidzę, kurde, tej gry.
5, 4, 3, 2, 1.
Thanks.
Wow! Zmieniła mi się broń! No i dupa.
Dishonorably discharged. Thanks.
5, 4, 3, 2, 1.
No kurde! Się fokusują na mnie.
Skulls, I will. Booyah!
4, 3, 2,
Today is a good day. Gear forward!
Kurde! Pies ich wszystkich na klatkach wyprzedzał. I ich rodziców też. Albo nawet i koty. Bo papuga nawet. Chociaż nie, bo one składają jaja. To w sumie tym bardziej. Nie wiem, co wybrać, biorę byle gówno. Byle żeby dało mi duszę. 93 punkty, jeszcze tylko 7. Wow, co tak tnie? O nie. Chyba wiem co. Chyba wiem, co wam tak nagrywanie trochę tnie.
5, 4, 3, 2.
Zaraz postaram się coś z tym zrobić. W sumie to nawet nie teraz, tylko... Mam 6 rakiet, lol. Tylko zrobię to później. Po meczu. Dzięki. No. Jakim prawem on jeszcze żyje? 96, jeszcze tylko 4 punkty. No nie, no teraz tego nie zrobię. Po odcinku to muszę zrobić. Bo to się wiąże z restartem gry. Spiżdżaj mi z tym Pit of Death. No niestety to się wiąże z restartem gry. Póki co to chyba było chwilowe, ale... To najwyżej sobie... No właśnie, nie wiem, czekaj, to sprawdzę. Nie, jeszcze jest sporo.
Bo myślałem, że się miejsce kończy. Nie, to po prostu jakiś chwilowa ten, ale za niedługo to i tak pewnie będę musiał coś na to zaradzić. Nie, cokolwiek, kurde. Bloodlust, nie wiem. Chcę tylko duszę. Give me that bloody dusza.
Mission begins. 5, 4, 3, 2, 1.
Proszę, daj mi punkta.
Mission begins in 10 seconds.
Najlepiej jeszcze jeden.
5, 4, 3, 2, 1.
Jest jeszcze jeden, dobra. W sumie... A nie, już nie mogę tam stać. Nie wiem, co tam nawet wybraliśmy i co oni wybrali, ale sram już na to. Totalnie. Dogadali się na Soldiera i Medyka. O, jest gotowy do zwrotu już nawet.
Mission begins in 30 seconds.
To. Nie, co tam jest? Oho. Kurde, nie wiem. To wybiorę. Nice. Także dobra, przesyłamy sobie kontrakt. I możemy lecieć do następnej mapki, bo mamy czas, więc okej.
Mission begins in
Subcio. Także ja już sobie stąd wychodzę od... Wow, ale tło fajne. Nie, to już było. Nieważne, teraz po prostu mi się coś pogrzało z kolorami chyba. Okej, otwieram paczuchy i zobaczymy, co tam będzie. Pyroskopy. To już mam, ale to możemy sobie chyba nawet zrobić jako nakrycie głowy. Chociaż nie mamy dwóch pyroskopów. Ani nic z tych rzeczy. Dobra, to po prostu usunę. Ta. Dobra, także co to jest jeszcze za mapka? Corruption. Dobra, no to odpalamy Corruption i szukamy mapy. Corruption. Dobra. Raczej nie uda nam się całej tej mapy pewnie dzisiaj zrobić, ale... Znaczy dzisiaj, no teraz, w tym odcinku. Dobra, także widzimy się, jak będzie mecz. Czy dobra. Corruption. Tu w ogóle jest jakiś psychiatryk chyba, czy co to jest. Nie wiem, mega pogmatwana sprawa. Śmieszne. Znaczy nie w takim sensie śmieszne, tylko po prostu no, że dziwne bardziej. Oho, chyba są boty. Ja pierdzielę. Nawet nie wiem, co to za boty były. Dobra, wiecie co, ja po prostu nagrałem sobie tyle, ile udało mi się nagrać. Nie będę już wchodzić na te Corruption, bo nie chcę kolejnej walki z botami. Także co, po prostu myślę, że to byłoby już na tyle. Także jeżeli wam się spodobał ten odcinek, możecie zostawić łapę w górę, jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.